Witam wszystkich serdecznie w bonusie. Tutaj zobaczymy teraz bonusowe, sekretne zakończenie gry. Bonusowe, sekretne zakończenie gry, które nam odpowie, co się stanie, jeśli wezwiemy Artiusa po tym, jak już uwięziliśmy Gana, ale nie uwięziliśmy, nie uratowaliśmy Kateriny. Także będzie to takie bonusowe zakończenie, które... Nie no, dlaczego to, co to to? Czemu to mi... Aha. I teraz. No ciekawi mnie, to jest ostatnie możliwe zakończenie ze wszystkich wariantów, więc ciekawi mnie e, to rozwiązanie. Co też się stanie. Teoretycznie jest to też dobre zakończenie, bo bo Gan jest uwięziony. Aczkolwiek Katerina nie poszła uwolnić tych ludzi, więc ci ludzie zginą chyba. I no i Artus, Artus nie będzie raczej zadowolony z faktu, że Katerina nie została uwolniona, no i że poginęli wszyscy. Ale Gan jest uwięziony.
Where's Catherine? I don't understand. You've captured Gen, but why did you signal me? There's no time left. The age is collapsing. I have to find Catherine. Your way is clear. You're free to go home. Farewell.
Pobiegł szukać Katrin. Czy mu się uda, czy nie, nie wiadomo. Ale my do domu wracamy, więc to jest takie pół dobre. Pół dobre zakończenie. Coś będzie gadał?
Gehn is at last defeated. But at what cost? The Age of Riven is gone. And Catherine. There are no words.
No, czyli takie półdobre, bo Catherine zginęła, z tego co rozumiem. I ci ludzie też nie zostali uwolnieni i zginęli. Więc macie tutaj takie jeszcze bonusowe, sekretne zakończenie, za które nie ma osiągnięcia, ale które też jest w grze. Dzięki za uwagę, no i oczywiście zapraszam do kolejnego odcinka. Kto wie, gdzie się zobaczymy, gdzie się spotkamy, nie wiadomo.